Jezus Chrystus. Serdecznie wszystkich witam w imieniu księdza proboszcza, księdza Ludwika Kowalskiego w murach Bazyliki Świętej Brygidy. Myślę, że nie muszę nikomu tłumaczyć, jakie ma znaczenie ta świątynia dla naszej ojczyzny, dla Gdańska. I dzisiaj myślę, że bardzo dobre wydarzenie, wykład pana Leszka Żebrowskiego, którego serdecznie witam. Do którego naprawdę bardzo serdecznie zachęcam do wysłuchania. Ja tak powiem jedną rzecz, bo ja jestem tutaj wikariuszem w parafii 3 lata i 3 lata temu tak się stało, że ksiądz proboszcz poprosił mnie o to, żebym powiedział kazanie w listopadzie, kiedy była msza święta za poległych w obronie ojczyzny, między innymi też żołnierzy wyklętych. Ja nie bardzo byłem w temacie i pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, to wszedłem na internet, wpisałem żołnierze wyklęci i pierwsza osoba, która wyszła w Google, to był pan Leszek Żebrowski i od tego czasu, od tego momentu, od 3 lat śledzę te wszystkie wykłady, słowa, które są bardzo ważne dla naszej ojczyzny, dlatego czasami nam się może wydawać, że nasza praca, która może jest często niedoceniana przez naszych pracodawców, przez nawet naszych przyjaciół, nie przynosi owoców, a tu nagle jest ogromny owoc i myślę, że my wszyscy jesteśmy wdzięczni za to, że są osoby, które zajmują się tymi tematami trudnymi, które trudno jest dotrzeć i które trudno znaleźć, a tym bardziej możemy się dzisiaj na żywo tutaj spotkać i wysłuchać kolejnego wykładu. Serdecznie witam pana Karola Nawrockiego, naczelnika IPN-u, który jest organizatorem tego spotkania i jemu oddaję głos.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, ja w imieniu Instytutu Pamięci Narodowej mam wielką przyjemność powitać Was na kolejnym spotkaniu Klubu Historycznego imienia Stefana Grota-Roweckiego. W pierwszym półroczu gościliśmy panią Sylwię Bykowską, która mówiła m.in. o roku 1945 i o wydarzeniach przełomowych i o zdobyciu Gdańska przez Sowietów. Gościliśmy także Sławomira Cenckiewicza i Piotra Bondarczyka, a dzisiaj nasz specjalny gość w murach parafii Świętej Brygidy, dzięki uprzejmości zarówno księdza proboszcza, jak i księdza Krzysztofa, pan Leszek Żebrowski. A może kilka słów powiem o panu Leszku Żebrowskim. To uczestnik opozycji antykomunistycznej w PRL w latach 70. i 80. XX wieku, już w latach 90. pracownik Instytutu Historycznego imienia Romana Dmowskiego, ale też Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Ale pan Leszek jest dzisiaj z nami dlatego, bo był, drodzy Państwo, pionierem badań nad przestępczością zorganizowaną w wykonaniu Armii Ludowej i Gwardii Ludowej w latach II wojny światowej, a także pionierem badań nad podziemiem antykomunistycznym, patriotycznym, nad tymi żołnierzami, których dziś nazywamy żołnierzami wyklętymi, niezłomnymi. Pan Leszek Żebrowski badał te tematy jeszcze na wiele lat przed wystawą Ligi Republikańskiej o żołnierzach wyklętych, na wiele lat, kilka lat przed książką pana Jerzego Ślaskiego i, drodzy Państwo, na wiele lat przed tym, gdy Sejm Rzeczpospolitej Polskiej w lutym 2011 roku podjął decyzję o obchodach Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych i to jest bardzo ważne. Chciałem też powiedzieć, że jesteśmy cały czas w tym procesie przywracania pamięci o polskich bohaterach. To nasze spotkanie jest cząstką tego procesu, ale dzięki Instytutowi Pamięci Narodowej weszliśmy też w nieco inne zagadnienia, tak ważne i tak nowe, a więc poszukiwania szczątków polskich bohaterów. Szczątków, dzięki którym możemy czcić tych żołnierzy wyklętych, zapalać ich znicze i składać kwiaty. W 2012 roku Instytut Pamięci Narodowej wydobył szczątki Stanisława Kasznicy, ostatniego komendanta głównego Narodowych Sił Zbrojnych, i chciałbym, aby to nasze dzisiejsze spotkanie w taki symboliczny sposób było dedykowane właśnie panu pułkownikowi Kasznicy. Już kończąc trochę ten przydługi mój wstęp, szanowni państwo, chciałem powiedzieć, że pan Leszek Żebrowski wystąpił też w kilku filmach dokumentalnych, co naturalne. Jeden film z 2012 roku nosił tytuł Polska się o was upomni, a więc panie Leszku, szanowni państwo, tym, co za moment usłyszycie, upominamy się po raz kolejny o prawdę o polskich bohaterach i o zbrodniarzach, którzy w interesie Polski nie działali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże. Temat nie jest kościelny. Będzie mowa także o rzeczach drastycznych, chociaż nie opowiadanych tak, jak w innych miejscach. Będę to oczywiście łagodził, ale prawdę trzeba głosić wszędzie i zawsze, bez względu na to, czy wolno, czy nie wolno, czy ktoś sobie tego życzy, czy nie. Spotykaliśmy się wielokrotnie z zarzutami, wprawdzie w dawnych latach, teraz to już ustało, jak jeszcze tamto pokolenie bandytów i morderców z podziemia komunistycznego żyło. Ludzie, którzy później się uwłaszczyli w Polsce Ludowej, pełnili bardzo wysokie funkcje. Większość z nich miała pozmieniane dane personalne. Ich rodziny już są pod innymi nazwiskami, więc mogą mówić, że to nie oni, nie mają z tym nic wspólnego. Ale oni to traktowali, żeby to już wszystko zamknąć, zapomnieć, żeby tego nie ruszać, w ramach tolerancji oczywiście, czyli zostawić historii, historykom. I to właśnie jak zostawili, no to się zatoczyliśmy. Ja się zainteresowałem na początku Tym, co dzisiaj nazywamy historią żołnierzy wyklętych, od połowy lat 80. Byłem już dorosłym, świadomym człowiekiem. Wyrosłem w atmosferze, gdzie nie było mi to obce. W moim domu zawsze była o tym mowa. Mój ojciec wiele lat przesiedział w więzieniu w okresie stalinowskim, więc ja jestem produktem powięziennym. Jak się mnie Ubek pytał, dlaczego pan nas tak nie lubi? Jak się Ubek pytał, dlaczego pan nas tak nie lubi, to mówiłem, że mam to w genach, po prostu z więzienia to wyniosłem wcześniej. I coś w tym chyba jest. Natomiast jak słyszę, że w takich opowieściach o mnie, że już w tamtym wieku coś robiłem, to się czuję od razu trochę już jako ten, który powinien dać sobie spokój, że inni powinni to robić. Powinni i mam nadzieję, że lada chwila się to zmieni. Dla mnie jest sytuacją tak naprawdę niewytłumaczalną i nienaturalną, że do dziś, mimo że minęło ponad pokolenie od zmian 89 roku, ponad ćwierć wieku, nie ma nowych opracowań prawdziwych, rzetelnych o fundamentach tego, co nazywane było Polską Ludową i fundamentach tego, co zbudowano po roku 89, bo wbrew pozorom w większości nie byli to ludzie dalecy od tamtej formacji, wprost przeciwnie, z tamtej formacji wyrastali. W związku z tym nie ma nowych opracowań, czyli nie ma monografii naukowej, pełnej, uczciwej, formacji, która nazywała się Gwardią Ludową. Nie ma monografii Armii Ludowej. Piotrek Gontarczyk zrobił Polską Partię Robotniczą drogę do władzy, znakomitą rzecz i to czeka na dalsze uzupełnienia, bo to jest bogactwo zagadnień. Jest agenturalna działalność komunistów na ziemiach polskich, ich powiązania z międzynarodówką, z aparatem wykonawczym NKWD, ze zbrodniarzami. Jest nieopisana, nigdzie praktycznie do dziś nieruszona sprawa komunistycznego wywiadu na ziemiach polskich. Komuniści w tych swoich formacjach, w Polskiej Partii Robotniczej, w Gwardii Armii Ludowej nie mieli wywiadu antyniemieckiego. Dziwne, prawda? Ale prawdziwe. Natomiast mieli wywiad P, oznaczony takim kryptonimem. Tak jak Polacy w Auschwitz mieli literkę P naszytą, tak komuniści traktowali polskie organizacje niepodległościowe kryptonimem P. I cały wywiad ich skierowany był na rozpracowywanie środowisk niepodległościowych, ustalanie danych personalnych, miejsc kontaktowych, drukarni i następnie wydawanie tych ludzi i ich miejsc, gdzie się konspirowali, gdzie się spotykali, do gestapo. Robili to listami anonimowymi, ale bardzo często dochodziło do sytuacji, które wprost trudno wytłumaczyć, do jawnego, pełnego współdziałania trzech struktur w podziemiu w czasie okupacji w Polsce.
Były to struktury wywiadowcze Polskiej Partii Robotniczej, Gwardii Armii Ludowej, struktury NKWD i jednocześnie niemiecki aparat represyjny, Sicherheitsdienst i Geheime Staatspolizei. Wspólne akcje przeciwko polskim niepodległościowcom. To jest tytuł do chwały dla tych, którzy po wojnie zdobyli władzę i napisali swoją historię i nie ma od niej odstępstw. Nie było tak, że po roku 89 ktoś z tamtego środowiska wyszedł i powiedział: przepraszam, kłamaliśmy, byliśmy tacy, jak rzeczywiście o nas mówicie w tej chwili, jak w czasie wojny pisali akowcy czy MSZ-owcy. Jedna z nielicznych publikacji nowych po roku 89, która dotyczy tamtego okresu, to są pamiętniki Władysława Gomułki. Dwa tomy wydane na początku lat 90., ocenzurowane przez rodzinę, przez towarzysza Werblana, byłego członka biura politycznego. Towarzysz Werblan, pseudonim profesor. Jeśli to jest nauka marksistowska, to jest oczywiście taka profesura. On w swoich pamiętnikach nieco uronił rąbka tajemnicy. Nieco. Pewne rzeczy napisał. Rzeczy, które brzmią, które czyta się strasznie. Ale jednocześnie tego nie dokończył. Być może napisał, ale rodzina sobie nie życzyła. Tam jest opisana sytuacja, że podczas okupacji Polska Partia Robotnicza, Gwardia Armii Ludowej w swoich konspiracyjnych pisemkach, w swoich oświadczeniach atakowała polskie państwo podziemne, jego instytucje, że współpracują z Gestapo w zwalczaniu ruchu komunistycznego. To było przez cały okres okupacji i później w okresie powojennym. Gomułka temu zaprzecza. Mówi, nic takiego nie miało miejsca. Z tego powodu, który tak został opisany, nie ponieśliśmy nigdy żadnych strat. Nie było współpracy podziemia niepodległościowego z Niemcami przeciwko nam. Tylko nie było w tym wszystkim dopełnienia. W takim razie, co z zarzutem w drugą stronę? Polscy niepodległościowcy <clears throat> od samego początku wiedzieli, <clears throat> zdawali sobie sprawę i mieli dowody, że komuniści wydają ich do Niemców, że współpracują z Niemcami. I tu Gomułka dyskretnie, taktownie zamilkł. Tego nie rozwinął. Dlaczego? Dlatego, że prawda jest jeszcze bardziej okrutna, niż nam się wydaje. To nie była tylko sowiecka agentura. To nie byli tylko ludzie, którzy ideologicznie widzieli sytuację w Polsce inaczej, ale szli na najbardziej drastyczne zbrodnie w kierunku całkowitego zaprzaństwa, żeby pozbyć się Polskich elit, żeby pozbyć się polskich organizacji i polskich przywódców. Jeszcze wcześniej zrobić to rękoma Niemców na podstawie donosów, na podstawie tego, co sami ustalili. Dziś dowody mamy bezpośrednie. To nie są przypuszczenia, to nie są domniemania. Jest tak dużo faktów, że ta sytuacja wymaga opisania. I mam nadzieję, że wreszcie młode pokolenie historyków weźmie się za to i naprawdę to wszystko opisze. Dokumentów jest bardzo dużo, wbrew pozorom. Wiedzy na ten temat jest bardzo dużo. Do tego komuna robiła to, co umiała, czyli pisali relacje, wspomnienia, składali relacje dla Zakładu Historii Partii, KC, PPR, później PZPR. To wszystko zostało. Składali to bezwiednie, tak jak to pamiętali, tak jak działali. Uważali, że Polska Ludowa jest na wsegda, nigdy nikt tego obcy nie dostanie do rąk, nie zobaczy, więc chwalili się tym, co robili. A co robili? Proszę bardzo. Jak się czyta takie zapisy. Szlak naszej brygady, Armii Ludowej, znaczony był trupami kobiet i dzieci żydowskich. To co to znaczy? To znaczy, że oni nic innego nie robili. Trzeba się było pochwalić tym, co robili naprawdę. Nawet nie byli świadomi, jak to brzmi. Co to znaczy szlak brygady partyzanckiej Armii Ludowej, która miała rzekomo walczyć z Niemcami, usiany był trupami kobiet i dzieci żydowskich. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ci zbrodniarze, tak naprawdę ludobójcy, po wojnie porobili nieprawdopodobne kariery. Nie osiągnęli jakichś szczebli niższych czy średnich w Polsce Ludowej, tylko najwyższych. Towarzysz Grzegorz Korczyński, prawdziwe nazwisko Stefan Kilanowicz. Po zakończeniu wojny w 1945 roku szef Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Gdańsku. Na tajnym plenum Komitetu Centralnego PPR w maju 1945 roku, kilka dni po zakończeniu działań wojennych, powiedział coś, co przeraża do dziś. To był NKWD-zista, uczestnik wojny domowej w Hiszpanii. W 1943 roku dowódca Gwardii Ludowej na Lubelszczyźnie, odpowiedzialny za śmierć setek Żydów. Jak się czyta ich zeznania, ich opowieści, co robili, jak do tego podchodzili, to się wierzyć nie chce, że ci ludzie mogą być tak nazywani, jako ludzie. Jeden z jego podwładnych, później po wojnie pułkownik Ludowego Wojska Polskiego, Edward Bronczewski, pseudonim Przepiórka, opisywał, że pili w jakiejś chacie i chciał się przewietrzyć. Wyszedł na zewnątrz i patrzy, z sąsiedniej chałupy jakieś cienie uciekają. Więc wziął pepeszę i rypłem sobie po nich, a później poszedłem zobaczyć, kto to jest. Podszedł, zobaczył. Kobieta z dwojgiem czy z trojgiem dzieci żydowskich, uciekająca jak Usłyszała hałasy, że Gwardia Ludowa biesiaduje. Jakżem zobaczył, to żem wrócił pić dalej. Dla nich to było zupełnie naturalne. To nawet do zwierząt człowiek nie strzela bez potrzeby, poza prezydentem Komorowskim oczywiście, bo on nie chce, ale musi. To byli ludzie o takiej właśnie mentalności zbrodniczej. Z tym, że tragedią jest właśnie to, że nie byli za to rozliczeni. Były wewnętrzne postępowania w partii. Nie to, że nie. Partia składała się z dwóch frakcji. Z frakcji żydowskiej i antyżydowskiej. Nie rasowej. To nie był antysemityzm, to była walka o władzę. To, co później było nazwane chamy i Żydy w partii. Oni się kłócili ponad nami, naszym kosztem. Konsekwencje tego spadały na nas. Ale przez to pozostawili po sobie bardzo dużo bezpośrednich materiałów na temat swoich popełnionych zbrodni. Grzegorz Korczyński wystąpił na tym plenum KC PPR, to jest 20, 21 czy tam 22 maja 1945 roku, z postulatem, żeby na ziemiach Polski odbudować krematorium, żeby nadal ludzi palić w piecach, bo będzie szybciej. Te procedury sądowe, jakieś przesłuchania, świadkowie, rozprawy, to trwa latami. A przecież można ludzi spalić w piecu i już. I będzie szybciej. W normalnym kraju taki człowiek, który coś takiego zgłosił, byłby potraktowany jako potencjalny ludobójca. I on rzeczywiście poniósł konsekwencje. Stracił stopień pułkownika w UB i funkcję szefa Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Gdańsku. Ale w bardzo specyficzny sposób. Dostał awans do stopnia generała i został wiceministrem niebezpieczeństwa Polski Ludowej. To jest jeden z wielu przykładów. Wszyscy z nich poszli do dyplomacji, poszli do aparatu partyjnego, do aparatu administracyjnego. Niektórzy, którzy umieli czytać i pisać, poszli nawet do nauki. Nauka też była potrzebna i w tym też stali się z czasem biegli. Dlatego to wszystko jest do napisania od nowa. Mówię o tym, że to jest tragedia dlatego, człowiek, który szuka na ten temat wiedzy, musi sięgać do tego, co zostało napisane, to, co jest dostępne. A dostępna jest politgramota z okresu Polski Ludowej. Później powstały niewielkie przyczynki, artykuły, wyjaśnienia. To wszystko jest rozproszone. Nie ma tego w jednym miejscu. Nie ma tego w podręczniku szkolnym. Nie ma tego w dyskusjach gdzieś publicznych. Nie ma w ogóle nawet mowy o tym, żeby o tym dyskutować, bo nie ma wiedzy. Wystarczy wejść do internetu, popatrzeć, jakie są wpisy od ludzi, którzy być może dobrze chcą, ale powołują się na ustalenia pułkownika Ryszarda Nazarewicza, prawdziwe nazwisko Raps, NKWD-isty, który był po wojnie szefem Miejskiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie, przedtem oficerem śledczym w Częstochowie, w Łodzi i tak dalej. I na tego typu pseudouczonych powołują się ludzie nie dlatego, że chcą, tylko dlatego, że nie ma tak naprawdę innych publikacji. Przełomem był Okres to była druga połowa lat 90., gdy z Piotrkiem Gontarczykiem i Markiem Chodakiewiczem wzięliśmy się za przejrzenie, przeczytanie archiwów Polskiej Partii Robotniczej, Gwardii i Armii Ludowej, cały ten okres ich konspiracji, lata 42-45. Oczywiście czasami wcześniej i czasami później, żeby tą wiedzę dopełnić. Efektem tych badań i właściwie do dziś chyba jesteśmy jedynymi osobami, które w całości te archiwa komunistyczne przeczytały. Ja mam to wszystko skserowane, trzymam w domu. Tego jest mnóstwo, ale to jest bogactwo wiedzy, dowody bezpośrednie. Co się później dzieje? Ulubienica Adama Michnika w Gazecie Wyborczej, której nazwy postaram się więcej nie wymieniać. Będę znacząco robił różne aluzje, żebyście Państwo wiedzieli, bo w takim miejscu nie powinno się za dużo takich nazw używać. Ulubienica, czyli Maria Turlejska, też pseudonim profesor, dlatego mówię pseudonim, bo nie mogę znaleźć pracy magisterskiej, pracy doktorskiej, pracy habilitacyjnej. Ona w tejże gazecie, po ukazaniu się tych trzech tomów Tajnego Oblicza, napisała coś takiego. To, że papier znajduje się dziś w archiwum Art Novo, o niczym jeszcze nie świadczy. Kto był autorem dokumentu? Może AK? Może granatowa policja? To książka napisana w złej wierze. 45 lat Polski Ludowej dokumenty podziemia komunistycznego leżały w komunistycznych archiwach, w bezpiece i w archiwum Zakładu Historii Partii. Nie mieli do tego dostępu nawet w Polsce Ludowej uczeni, którzy nie byli związani z resortem bezpieczeństwa. Była bardzo nieliczna wybrana grupa funkcjonariuszy, którzy mogli tam zaglądać i na tej podstawie mogli preparować swoje pseudonaukowe dzieła. Jedną z tych osób była właśnie Maria Turlejska, która tym się przez lata zajmowała. I teraz w sposób ośmieszający nie tylko ją, ale przede wszystkim tą gazetę, która to wydrukowała. W sposób ośmieszający. Ona przytacza opinię, że te dokumenty, które świadczą o ich zbrodniach, o ich gwałtach, morderstwach, o ich ludobójstwie tak naprawdę, bo to były także masowe zbrodnie na Żydach, to są dokumenty, które im w nocy chyba przychodzili akowcy, ludzie z delegatury rządu, granatowa policja i do tego archiwum wtykali im te papierki i oni się na tym biedni nie poznali. A ona oczywiście wie, że tak nie było.
Ona była autorką wielu publikacji, ale przede wszystkim podręczników szkolnych w latach 50. Jest to coś niezwykle haniebnego. Podręczniki, które wychodziły w setkach tysięcy egzemplarzy, które rok po roku były dostarczane uczniom, polskim uczniom w szkołach komunistycznych. Mnóstwo ludzi wychowało się na tym, całkowicie nie mając później dostępu, nie interesując się, coś z tego zostało. Całkowicie im przerabiano świadomość. Ona pisała w jednym z tych podręczników na przykład coś takiego. Dopiero podziemie komunistyczne, czyli to jest rok 42, rozpoczyna walkę z Niemcami. Utworzenie Gwardii Ludowej stanowi początek ofensywy, ataku na wroga. A Armia Krajowa jest to ugrupowanie, które walczyło o granice wschodnie, to znaczy o majątki kresowych żydów, o ucisk ukraińskiego i białoruskiego chłopa. W dodatku się tłumaczy. W czasach PRL manipulowano tym, co napisała, nie pytając mnie o zdanie. To ona manipulowała, nie pytając innych, ale nie tym, co ona napisała. Czyli stoimy właściwie dopiero przed początkiem, żeby to wszystko zacząć opisać, stworzyć prawdziwe biogramy tych ludzi, dać ich podobizny, przypomnieć poprzednie nazwiska. Nie powinny być żadnej ochrony danych osobowych, bo ludzie z tych rodzin pełnili i bardzo często jeszcze pełnią prominentne funkcje, zacierając za sobą ślad. To jest metoda lisiego ogona. Idę do przodu, ale za sobą zamiatam. Później co złego, to nie ja. A to właśnie oni. O tej organizacji, czy o tej konspiracji, bo to jest kilka organizacji, nie można mówić normalnie, tak jak możemy opowiadać historię Armii Krajowej, Delegatury Rządu na Kraj, innych organizacji niepodległościowych w sposób formalny. Mamy pewne wypracowane schematy, co charakteryzujemy, co przypominamy, co jest najważniejsze, zakresy działalności. To wszystko jest do opowiedzenia.